Spróbujemy dzisiaj wykonać sobie zadanie, które jest określone w arkuszu. Oczywiście chodzi o zadanie graficzne. W arkuszu z 2019 roku z sesji czerwcowej, zadanie numer 5. W tym zadaniu trzeba wykonać dwie grafiki. Przejdźmy w takim razie od razu do robienia grafik. Grafika z dwoma literkami IT. Przygotowujemy grafikę rastrową, czyli przezroczyste tło. Plik powinien mieć rozszerzenie PNG i wymiary 100 pikseli na 100 pikseli. Grafikę tę wykonamy w Inkscape'ie. Przechodzimy do Inkscape'a, wybieramy oczywiście plik właściwości dokumentu, zmieniamy jednostkę na piksele, no i wybieramy wielkość 100 na 100 pikseli. Ja jeszcze tradycyjnie wyłączam cień strony. Powiększamy sobie w takim razie obszar rysowania. No i pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest narysowanie sobie prostokąta. Oczywiście w kolorze niebieskim nas interesuje, więc tradycyjnie wybieramy sobie kolor niebieski. Możemy oczywiście sprawdzić wypełnienie i kontur. Wypełnienie jest, kontur wyłączamy, nam nie będzie potrzebny. No i grafika ma być ustawiona w miejscu 0, 0 i powinna posiadać wymiary właśnie 100 tutaj, natomiast tutaj ustawimy sobie wartość 20. Mamy literkę I. Teraz spróbujemy w podobny sposób zrobić literkę T. Duplikujemy nasz obiekt literką za pomocą Ctrl D i ustawiamy jego wysokość na 0. W podobny sposób ponownie duplikujemy kolejny element i z tego elementu zrobimy sobie naszą górną część literki T. Oczywiście możemy to zrobić w sposób dowolny. Patrząc na nasz rysunek, tutaj jest niewielka przestrzeń, mniej więcej połowa szerokości literki, w związku z czym przyjmiemy sobie 10 pikseli. W związku z czym nasz x ustawiamy na 30. Skoro tu jest 20, tu jest 10, to znaczy, że długość tutaj powinna wynosić 70. Ustawmy sobie w takim razie 70 i 70, nie 700. I ustawmy wysokość na 20. Pozostało jeszcze ustawić te dwa elementy względem siebie, tak aby ta pionowa kreska była dokładnie w połowie naszej poziomej kreski. W tym celu wybieramy sobie obiekt, wyrównaj i rozmieść. Zaznaczenie tutaj wybieramy, bo możemy oczywiście to zrobić w stosunku do wielu rzeczy. Wybieramy oczywiście zaznaczenie i wybieramy wyśrodkowanie.
Pierwsza grafika jest gotowa. Wystarczy ją teraz zapisać. Plik, wyeksportuj jako PNG. Nasza grafika ma się nazywać, sprawdźmy jak, ma się nazwać logo PNG. OK, no to wprowadzamy nazwę logo i eksportujemy. Oczywiście grafika została wykonana. Musimy ją sobie odszukać, ponieważ ona została wykonana u mnie tutaj w głównym moim folderze. Więc sobie go zaznaczamy i nasze logo przerzucam na pulpit. OK. Pierwszą grafikę mamy wykonaną. Do drugiej grafiki będziemy potrzebowali oryginalny rysunek, który był dostarczony razem z arkuszem. Drugi rysunek wykonamy również w Inkscape'ie, w związku z czym wyłączamy nasz pierwszy, nie zapisujemy, bo już mamy grafikę. Włączamy ponownie naszego Inkscape'a. No i pierwsza rzecz. Grafika ma mieć wymiary 200 na 1000 pikseli. Również pracujemy w pikselach. W związku z czym zmieniamy sobie właściwości Inkscape, plik, właściwości dokumentu. W pikselach mamy mieć wymiary 1000, 1000 nie 100, na 200. Na 200. I tradycyjnie wyłączam cień strony. Mamy obszar naszego rysowania. W tym momencie muszę sobie zaimportować naszą grafikę, więc ja ją tutaj sobie wrzucam. Klikam OK. Grafikę ustawiam sobie w punkt 0, 0, czyli do naszego rogu. No i w arkuszu powiedziane jest, że ta grafika ma być przeskalowana z zachowaniem proporcji do wysokości 200 pikseli. Aby zachować proporcje, musimy zamknąć tutaj kłódkę. Wybieramy oczywiście piksele i ma być wysokość 200. Widać wyraźnie, że nasza grafika się wpasowała. Pozostało nam tylko zrobić napis. Spróbujmy w takim razie zrobić tutaj napis. Jak ten napis ma wyglądać? Sprawdzamy w arkuszu. No i tak, baner 1, usługi informatyczne. Czyli dokładnie w ten sposób. Napis jest mniej więcej wyśrodkowany. Czcionka. Jaka ma być czcionka? Czy są jakieś wymagania dotyczące czcionki?
Cechy tekstu. Czcionka serif pochylona koloru niebieskiego. Dobrze, w takim razie wybierzemy sobie teraz czcionkę. Klikamy, wypiszemy usługi informatyczne. Tak chyba tak miał brzmieć adres, upewnijmy się. Usługi informatyczne. Czcionka ma mieć, zaznaczamy ją sobie w całości, czcionka ma być w kolorze niebieskim i wybieramy oczywiście bold italic. No i pozostało nam ją wyśrodkować. Myślę, że wielkość czcionki jest odpowiednia. Sprawdźmy, jakby się zachowywała większa czcionka. Byłaby chyba za duża. Możemy też ręcznie wpisać pewną wartość, która nas tutaj może zadowolić, ale nie musi. No i pozostało teraz ustawić tą czcionkę dokładnie w środek. Robimy to dokładnie tak jak poprzednio. Zaznaczamy wszystkie nasze elementy razem i wybieramy obiekt wyrównaj i rozmieść. Tym razem bierzemy wyśrodkowanie w pionie. Zamykamy. Pierwszy rysunek jest gotowy. W takim razie wyeksportujemy go sobie teraz. Plik wyeksportuj jako PNG. Nazwijmy go sobie banner 1. Banner 1. W zasadzie ja go sobie zapiszę od razu na pulpicie tym razem, więc zmieniamy sobie, zapiszemy na pulpicie banner 1 PNG, zapisz, no i eksport. OK. W tym momencie ten napis możemy sobie usunąć i wstawimy sobie kolejne napisy, które będą dotyczyły już banera drugiego. Co na tych napisach ma się znaleźć? Doświadczenie, przecinek. No to piszmy. Doświadczenie, przecinek. Spróbujmy teraz czcionkę zaznaczyć. Zmienimy kolor. Bold italic i musimy ją niestety pomniejszyć. Myślę, że 32 będzie odpowiednie. I ustawimy ją sobie no mniej więcej gdzieś w tym miejscu. Żeby nie przerabiać kilka razy tego samego, zduplikujemy sobie nasz obiekt. Ctrl D. O, w tym momencie możemy go sobie przesunąć tutaj i wprowadzimy kolejny napis niezawodność.
Ctrl A, niezawodność. Niestety ci u mnie niestety nie zadziała, dlatego ja wpiszę tylko i wyłącznie literkę C, która uznajmy, że jest to ci. No i przecinek. I w podobny sposób oczywiście jeszcze przesuniemy sobie trzeci element. I tu w tym momencie ma być napisane konkurencyjne ceny. No więc przechodzimy znowu do edycji tekstu. Zaznaczamy wszystko. Konkurencyjne ceny. OK. Napis gotowy w tym momencie. Wszystko wygląda na prawidłowo. Rozmieścimy sobie jeszcze tylko nasz napis, troszkę w górę przeniesiemy i możemy wyeksportować nasz obrazek jako PNG. Tym razem nazwiemy go sobie jako banner 2. Eksportuj. OK, rysunek został wyeksportowany. Sprawdźmy to. Oczywiście tu mamy jeden rysunek, tu mamy drugi rysunek. I teraz z tych dwóch rysunków musimy zrobić animację. Animację zrobimy w Gimpie. Zrobimy to w następujący sposób. Oba te rysunki sobie wczytamy do Gimpa najpierw. Widzę, że tutaj troszkę ten napis się chyba nie zmieścił. Gimp troszkę nas okłamał w tym momencie. Sprawdźmy, jak to tu wygląda. I tutaj również. No dobra, w takim razie zrobimy inaczej. Skoro nas GIMP troszkę okłamuje, to zrobimy tak. Plik nowy. Ustawimy sobie w pikselach szerokość 1000 i wysokość zrobimy sobie 200 pikseli. OK. I w tym momencie widać wyraźnie, że nasz rysunek, troszkę go zmniejszymy, nasz rysunek ma białe tło. Klikamy w to miejsce i wybieramy nową warstwę. OK, a tą warstwę po prostu usuwamy. Mamy obszar, w którym mają znaleźć się nasze grafiki. W takim razie ja te grafiki sobie teraz tutaj wrzucę i skorzystam z nich. One mi się tutaj nałożyły. Mogę każdą z tych grafik sobie ewentualnie włączyć i wyłączyć. Widać, że to mogę zrobić. Ja sobie je w tym momencie ustawię. Zacznijmy od tej grafiki. Klikniemy w narzędzie przesuwania i mogę tą grafikę przesunąć. Aby ją dokładnie ustawić, zrobimy sobie tutaj powiększenie i ustawimy dokładnie według kratek.
Pomniejszenie. O, pierwsza grafika jest gotowa. Wyłączamy widoczność, przechodzimy do drugiej grafiki, ale uwaga, musimy przejść właśnie na tą warstwę. To samo teraz robimy z przesunięciem drugiego elementu i również ustawiamy go w nasze odpowiednie miejsce. Druga grafika ma prawidłowo ustawiona i widać, że teraz już wymiary ma prawidłowo. Oczywiście nasza grafika tutaj, ta warstwa główna, może zostać usunięta. Zostają nam dwie warstwy. Włączamy ich widoczność i w tym momencie pozostaje wykonać tylko zapis. Zapiszemy sobie tę grafikę jako, może nie zapisz jako, tylko wyeksportuj jako. I tutaj musimy ją zapisać jako animacja.gif. I teraz uwaga, po kliknięciu wyeksportuj musimy sobie tutaj zaznaczyć, że ma być zapisane jako animacja. Musimy ustawić 3000 milisekund i musimy tutaj zmienić, żeby klatki były zastępowane. Następnie bierzemy wyeksportuj i w tym momencie nasza grafika powinna zostać wyeksportowana jako animacja. Sprawdźmy zatem, czy ta animacja już tutaj działa. Otwórzmy ją w takim razie w przeglądarce. No i wystarczy czekać 3 sekundy i wygląda na to, że kolejne 3 sekundy, że animacja została wykonana. Myślę, że zadanie zostało tutaj wykonane w 100%. Dziękuję bardzo.